Nie potrafię zrozumieć, dlaczego radni Prawa i Sprawiedliwości nie wyrazili swojej opinii w sprawie Trasy Południowej. Tak gość rozmowy dnia, radny klubu Zielona Razem Zbigniew Binek podsumował wczorajsze zachowanie klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w trakcie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Przypominamy, Rada większością głosów zabezpieczyła w wieloletniej prognozie finansowej miasta trzydzieści pięć milionów złotych na wkład własny potrzebny do budowy Trasy Południowej.
Może dziwić brak podjęcia stanowiska ze strony radnych Prawa i Sprawiedliwości. Ja bym to tłumaczył tym, że oni być może chcieliby jednak brać udział w dyskusji, choć wydaje mi się z mojego punktu widzenia ona była niepotrzebna.
Zbigniew Binek podkreśla, że wczorajsza nadzwyczajna sesja nie dotyczyła ani przebiegu trasy, ani jej długości. Samo zabezpieczenie pieniędzy jeszcze o niczym nie przesądza, więc nie powinno budzić kontrowersji, dodaje Binek.
Tak naprawdę ci mieszkańcy, którzy będą, których będzie dotyczyła ta obwodnica, są zadowoleni z tego rozwiązania. Zostaje jakaś grupa osób, która ogólnie jest niezadowolona, która jest przeciwna działaniom prezydenta, uważając, że, że, że te działania są na szkodę miasta.
Radny z prezydenckiego klubu nie ukrywa zadowolenia z faktu, że Rada Miasta opowiedziała się za zabezpieczeniem pieniędzy na wkład własny. Jak dodaje, teraz pora na ruch ze strony miasta. Zielona Góra będzie startować w wyścigu o unijne pieniądze na zrealizowanie jednej z najważniejszych inwestycji drogowych najbliższych lat.
To jest istotne, bo rozwój miasta zależy od tego, że należy dokonywać inwestycji, które będą w dalszym ciągu mo- mo- mogły generować rozwój miasta.
Rozmowa redaktora Tomasza Misiaka z radnym klubu Zielona Razem Zbigniewem Binkiem oczywiście na T V Z G kropka P L.